Zróbcie ze mną dzisiaj prezent dla moich koleżanek. Ogólnie już zamówiłam na Temu takie popity małe, bryloczki, różne te gniotki i takie woreczki z naklejkami. Ja bardzo właśnie chciałam zrobić jakiś prezent dla moich koleżanek, że są, bo ja mieszkam w bloku, że się, no, są moimi koleżankami fajnymi. Zaczynamy. Ogólnie mam pomysł, bo jakby tutaj są właśnie takie, jak na śniadania, tylko że kolorowe. Ja nie chcę tymi kolorami dawać, <clears throat> kolorami, bo tu jest fioletowy, fioletowy, to ja bym na przykład dała fioletowy to niebieski, albo zielony, żółty, nie wiem. Tylko żeby nie było tak samo. Dobra, więc zaczynamy nakładać tu te, bo są oddzielnie. Jeszcze pomyślę, jak na przykład inaczej. Jeszcze będziemy nakładać na razie te. Tu. No te dobra, wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie zaczęłam i pomyślałam, że na przykład dla mojej jednej koleżanki będzie coś takiego. Taka puszka i właśnie mi się bardzo spodobał ten, żeby to było kolorami. Na przykład ten, właśnie ten pączek na przykład z tym lub jeszcze z innym, nie wiem. Jest tu jakiś jeszcze inny, ładniejszy? Nie. <clears throat> Na przykład pizzę na przykład z, nie wiem, z takim? Nie, z takim, o. Z takim na przykład pizzunia, frytki z tym najbardziej mi się kojarzą. Z tym fioletowym, ale to nie. Z tym najbardziej. <clears throat> Popcorn. Taki popcorn. O, bu, bu, bu. One są ogólnie na Temu za 11 zł za 5 sztuk. Nie, raz, dwa, pięć, 6 sztuk. Fajne. Nie, jakiś tu jeszcze nie mam. Na przykład ten do tego. Nie mam innego pomysłu. I do hamburgera na przykład. <clears throat> Nie wiem. Szczególnie nie wiem. Ten? Nie. Ten? Ten może nawet bardziej. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Dobra, wrócę do Was, jak się będę myślała. Będę wiedziała. Myślałam i uznałam, że tutaj jest kółko i taki jaśniejszy na pizzy. A tutaj będzie kwadrat i trochę ciemniejszy na hamburgerze, bo nie wiem, naprawdę nie wiem.
Myślałam jednak, że po prostu jak tutaj na pizzy jest okrągły i jasny, to tutaj zrobię ciemniejszy, bo nie mam innych pomysłów, ciemniejszy, a kwadratowy. No, więc zaczynamy nakładać na bryloczki. Ogólnie to są takie, co ja nie lubię, gdzie mają taki i ja ich naprawdę nienawidzę. Nie wiem, ile ja ich tu mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boże, dużo. <laughs> Nie wiem, po co mi tyle tych popitów, ale na przykład sobie do plecaka albo w szkole jeszcze rozdam. Ja zawsze miałam problem, jak chciałam na przykład, jak było coś właśnie z takim i coś na przykład przyczepić, bo to się zawsze fajnie ale zapiąć to był skandal. Dobra, wrócę, jak już po wszystkie zapinam. Idzie mi nawet z tym pierwszym do zapięcia, to pomyślałam, że jednak sobie jakby będzie bez zapięcia, bo nawet tak jest lepiej, po prostu na przykład sobie doczepią do jakiegoś innego i przez tamten sznurek doczepią. Zaczniemy pakować to wszystko do tych torebek. Ja ogólnie bardzo kocham robić różne prezenty i naprawdę jestem w takich rzeczach zakochana. Pakowałam jeden i jeszcze zapomniałam, że mam specjalne długopisy dla dziewczyn. Jeszcze pomyślałam, że, bo ja mam takie długopisy 15 i ja jeszcze pomyślałam, bo mam takie koraliki do bransoletek i pomyślałam, że po prostu w paczkach ich tam trochę posypię. No i dobra, no zaczynamy pakować. Że będę dawać te kolory, na przykład jest fioletowa ta torebeczka, to jest na przykład fioletowy tam gniotek i fioletowy, no tak, żeby paczka miała swój kolor. Na przykład mam taki długopis fioletowy, to go tu daję. No dobra, to na razie tak wygląda. Dam jeszcze fioletowy. Czy ja mam tutaj fioletowy? Nie mam pojęcia, chyba nie. Tak to biały będę dawać, bo białego mam naprawdę naj, naj, najwięcej. Tak, żeby tam trochę koloru jakiegoś było, jakichś strzałów, nie wiem. Nie wiem, jakie ja mam pomysły, kurde. Fioletowy jeszcze, niebieski dam, bo akurat niebieski i różowy albo czerwony daję fioletowy, więc tak pomyślałam, że właśnie git będzie. Będzie, jak się tak da. Bardzo mało mam niebieskiego, więc skandal. Skandal. A tu mam lecz mało rzeczy niebieskich, więc wrócę do Was, jak wszystko zapakuję. Jeszcze, bo mało ich jest tych rzeczy tam, a długie są, więc bo ja się tak zginę i tu nakleję, to pomyślałam sobie, że będę obcinać i dopiero.
No, wracam do Was, jak skończę. Właśnie skończyłam i wszystkie ogólnie, wszystkie wyglądają tak. Jedna jest taka niebieska. Myślałam, że jednak niech będzie w jednym kolorze. Druga to jest taka. Kolejna to jest taka najwyższa, różowa, zielona i fioletowa. Wszystko możecie znaleźć na Temu. I bardzo Wam polecam te rzeczy z Temu, bo są bardzo tanie i też ja nie mam kodu żadnego za 0 zł, więc Wam no coś tam może znajdziecie jakiś kod, ale polecam w ogóle Temu. Bo na Temu możecie coś za darmo, ja już próbowałam ogólnie za darmo i naprawdę bardzo Wam polecam, więc pa pa!